Wczesnym rankiem polską sceną polityczną wstrząsnęła wiadomość, która może zmienić wszystko. Do mediów trafiły tajne dokumenty z wewnętrznych rozmów koalicji rządzącej, notatki, maile i raporty, które mają dowodzić, że Szymon Hołownia od miesięcy planował odejście ze wspólnego rządu z Donaldem Tuskiem i nawiązywał potajemne kontakty z przedstawicielami Prawa i Sprawiedliwości. Dla wielu komentatorów to nie tylko polityczna zdrada, ale także największy cios w zaufanie publiczne od czasów słynnych taśm prawdy z lat dwa tysiące czternastym do dwa tysiące piętnastego. Pierwsze przecieki pojawiły się około godziny szóstej rano, gdy redakcja portalu Polityka opublikowała materiał opatrzony tytułem Plan Hołowni. Jak marszałek Sejmu chciał przejąć centrum sceny politycznej. W artykule ujawniono fragmenty wewnętrznych notatek, w których, jak twierdzą dziennikarze, Hołownia miał omawiać zaufanemu współpracownikowi strategię miękkiego rozstania z Platformą Obywatelską i stworzenia nowego, centrowo-konserwatywnego bloku, w którym miejsce mogliby znaleźć rozczarowani pisowcy i umiarkowani wyborcy P O. Choć sam Hołownia nie odniósł się jeszcze bezpośrednio do tych doniesień, w jego otoczeniu panuje chaos. Z ust osób zbliżonych do Polski dwa tysiące pięćdziesiąt wyciekają sprzeczne informacje. Jedni twierdzą, że dokumenty są prowokacją służb i elementem wojny informacyjnej. Inni przyznają nieoficjalnie, że pewne analizy strategiczne rzeczywiście istniały, ale nie miały charakteru zdrady. Jednak media nie mają wątpliwości. Treść przecieków jest druzgocąca. W jednym z maili, datowanym na kwiecień, Hołownia miał napisać do współpracownika: Tusk jest skończony. Jego arogancja pogrzebie Platformę. Musimy przygotować własny plan, zanim pociągnie nas na dno. W innym, jeszcze bardziej szokującym fragmencie pojawia się zdanie: Kaczyński nie jest moim wrogiem. Wbrew pozorom myślimy podobnie o roli państwa i Kościoła. Trzeba tylko znaleźć język, który pozwoli to sprzedać opinii publicznej. To właśnie ten cytat obiegł dziś rano wszystkie portale i stacje telewizyjne. Dziennikarze T V N dwadzieścia cztery nazwali go symbolem politycznej obłudy, a w studiu Polsat News padły słowa o końcu mitu Hołowni jako nowej jakości w polityce. Donald Tusk, który do tej pory unikał otwartego konfliktu, tym razem nie wytrzymał. Już przed południem zwołał nadzwyczajne spotkanie klubu parlamentarnego Platformy Obywatelskiej. Według relacji uczestników jego przemówienie było krótkie, ale ostre. Nie wiem, kto jeszcze wierzy w bajkę o przyzwoitości Hołowni, ale ja już nie mam złudzeń.
To, co się dzieje, to zdrada. Nie tylko wobec mnie, ale wobec naszych wyborców. W kuluarach mówi się, że Tusk miał uderzyć pięścią w stół, a kilku posłów wyszło z sali w milczeniu. Dla wielu w P O to koniec zaufania do partnera z Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Już wcześniej czuło się, że coś się psuje, ale nikt nie przypuszczał, że Hołownia grał na dwa fronty, mówi jeden z posłów proszący o anonimowość. PiS nie marnuje okazji. W mediach społecznościowych politycy partii Jarosława Kaczyńskiego otwarcie komentują sprawę, sugerując, że wreszcie wychodzi prawda o kłamstwie Tuska i jego pseudosojusznikach. Rzecznik ugrupowania Rafał Bochenek napisał: Zdrada w obozie rządzącym to nie przypadek, tylko naturalny efekt polityki opartej na kłamstwie. Hołownia zrozumiał, że Platforma to tonący statek. Ale to dopiero początek. Kilka godzin po pierwszej publikacji do sieci trafiły kolejne materiały, tym razem nagrania z rozmów online między członkami zespołu doradczego Hołowni. W jednym z nich słychać, jak jeden z doradców mówi: PiS nie jest naszym wrogiem, tylko narzędziem. Tusk musi upaść, żebyśmy mogli zająć jego miejsce. To nagranie momentalnie stało się wiralem. Na Twitterze, obecnie X i TikToku krążą setki memów z podpisami Hołownia dwa tysiące pięćdziesiąt, Sana PiS dwa zero albo Nowa koalicja, stare metody. W komentarzach roi się od głosów oburzenia: zaufaliśmy mu, a on sprzedaje się Kaczyńskiemu. Już jeden zdradził w Magdalence, teraz drugi zdradza w dwa tysiące dwudziestym piątym. Eksperci polityczni mówią o najpoważniejszym kryzysie zaufania w historii obecnego rządu. Doktor Małgorzata Nowicka z Uniwersytetu Warszawskiego komentuje: jeśli treść tych dokumentów się potwierdzi, to nie ma już mowy o jakiejkolwiek współpracy. Hołownia zniszczył polityczny fundament, na którym opierała się obecna większość, a dla Tuska to cios, z którego może się nie podnieść. Na reakcję prezydenta Andrzeja Dudy nie trzeba było długo czekać. Podczas konferencji prasowej w Belwederze powiedział: jeżeli informacje o tajnych rozmowach między marszałkiem Sejmu a przedstawicielami opozycji okażą się prawdziwe, to będziemy mieli do czynienia z poważnym kryzysem konstytucyjnym. Polska nie może być areną zdrad i gier za plecami obywateli. Słowa prezydenta tylko podgrzały atmosferę. Część komentatorów uważa, że Duda celowo wykorzystuje moment, by uderzyć w Tuska i osłabić obóz rządzący, ale nawet wśród wyborców koalicji piętnastego października widać rozczarowanie.
Subskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco z najciekawszymi wydarzeniami. Polub film, udostępnij go znajomym i zostaw komentarz. Twoje zdanie naprawdę się dla nas liczy. Kliknij dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o nowych odcinkach i nie przegapić najświeższych materiałów. Twoje wsparcie pomaga nam się rozwijać i tworzyć jeszcze lepszy content dla Ciebie. Dziękujemy, że jesteś z nami.